Mali gracze, spotykamy się tu dzisiaj, aby być doinformowanymi w kwestii kreteskonowej. Tym samym w dniu dwudziestego drugiego września roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego prezentujemy Wam zawiadomienie numer sześć, najważniejsze. W dniu dwudziestego pierwszego września roku bieżącego rozpoczęta została sprzedaż biletów uprawniających do udziału w Kreteskonie. Bilety sprzedawane są za pośrednictwem serwisu Ekobilet w zamian za pieniądze w ilości równej złotych sześćdziesiąt, groszy zero. I są ograniczone kwotowo do liczby dwieście. Pierwszego dnia sprzedaży zakupione zostało przez Was czterdzieści sześć biletów, za co serdecznie dziękujemy. Zawiadomienie numer siedem. Równolegle ze sprzedażą biletów uprawniających do udziału w Kreteskonie uruchomiona została strona umożliwiająca dobrowolne wsparcie o dowolnej wysokości, tak zwana zrzutka. Dedykowana jest osobom, które nie zdołają pojawić się na Kreteskonie osobiście, a chciałyby wesprzeć jego organizację, oraz tym, które chciałyby wesprzeć ją kwotą większą niż cena biletu. Zrzutka również cieszy się zainteresowaniem, za co ponownie dziękujemy. Zawiadomienie numer osiem. Twórcy Przygód Reksia w składzie osobowym Brosz Bartłomiej oraz Hrynkiewicz Krzysztof Jan potwierdzili zamiar wzięcia udziału w Kreteskonie i w odbywającym się tam dedykowanym im panelu. W przypadku tego pierwszego potencjalnie w dwóch panelach. Zawiadomienie numer dziewięć. Uruchomiona została oficjalna strona Kretesconu pod domeną internetową kretes myślnik kon kropka p l. Myślnik zapisany symbolicznie, nie zaś słownie. Na stronie znaleźć można między innymi regulamin konwentu, a w bliskiej przyszłości też wiele innych interesujących informacji. Zawiadomienie numer dziesięć. W związku z niemożnością zmiany strony face-, nazwy strony facebookowej Kretescon dwa tysiące dwadzieścia cztery założona została nowa pod nazwą Kretescon. Tam będą teraz publikowane wszelkie najważniejsze informacje. Zalecamy zaobserwować. Zawiadomienie numer jedenaście. W sklepie Kretes Prints działającym za pośrednictwem serwisu Kapsel można już nabyć przedmioty użytku codziennego opatrzone logiem Kretesconu. W ofercie koszulki, kubki i torby materiałowe. Zachęcamy do zapoznania się z ofertą.
Na ten moment to wszystko. Prosimy wyczekiwać kolejnych komunikatów.